W jednym z ostatnich odcinków mówiłem o nerkach jako o oczyszczalni ścieków naszego ustroju. Dziś chcę mówić o systemie kanalizacyjnym, które te ścieki do nerki doprowadza, bo przemiana materii następuje w komórkach, a odpadki, te śmieci, które przy tym powstają, muszą być do tych organów, takich jak nerki czy wątroba, gdzie jest jeszcze do tego odtruwanie, doprowadzone. Jeżeli interesuje to Państwa, to pozostańcie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Minko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Proszę Państwa, istnieją dwa systemy odprowadzania ścieków, czyli systemy kanalizacyjne. Jeden dotyczy ustroju całego, poza mózgiem, a w mózgu mamy do czynienia z pewnym specyficznym systemem, tak zwanym systemem glimfatycznym, czyli G jest na początku, nie limfatycznym, glimfatycznym, który oczyszcza mózg i robi to szczególnie w nocy. Poznaliśmy ten system stosunkowo niedawno, bo od około chyba 10 lat, może troszkę więcej, ale nieznacznie. Zajmijmy się najpierw układem limfatycznym, czyli tymi naczyniami, które oprócz tętnic, żył i naczyń włosowatych istnieją, a o których nie wiemy aż tak wiele, jak o tych, o których się mówi coraz więcej, czyli przy okazji miażdżycy czy niewydolności żył. O układzie limfatycznym usłyszycie niewiele, czasem przy omawianiu systemu odpornościowego. Więc układ limfatyczny zbiera produkty materii, przemiany materii wydalane przez komórki do przestrzeni międzykomórkowej, która jest również wypełniona płynami. I tam rozpoczynają się naczynia limfatyczne. W całym ustroju, jak powiedziałem, nogi, ręce, ustrój, narządy wewnętrzne, jelita, a także głowa, za wyjątkiem mózgu, bo w mózgu jest ten inny system glimfatyczny. Naczynia limfatyczne płyną Po drodze, znaczy chłonka, to, co się wtedy w naczyniach limfatycznych zbiera, określamy jako chłonka albo limfa. To płynie dalej. Po drodze są stacje filtrujące jakby, to znaczy węzły chłonne, są grupy węzły chłonnych tutaj przede wszystkim w jamie ustnej, w gardle, w szyi, podobojczykowe, w klatce piersiowej bardzo dużo, które mają funkcję przede wszystkim wychwytywania drobnoustrojów, które są szkodliwe, i chłonka płynie dalej, aż trafia do tak zwanego przewodu piersiowego, ductus lymphaticus się to nazywa, który wpada w kącie żylnym, to znaczy w miejscu, gdzie żyła podobojczykowa lewa schodzi się z żyłą szyjną wewnętrzną i wpada tam ta limfa do żyły głównej górnej i stamtąd przechodzi do serca, do płuc, dalej do narządów wewnętrznych, takich jak nerki, czy wątroba, czy trzustka, czy inne. Dobrze, więc tą drogę żeśmy już opanowali. Co napędza, co powoduje, że ta chłonka płynie? To są tak zwane limfangiomy. Około są takie zgrubienia, które posiadają dodatkową tkankę mięśniową, która kurczy się mniej więcej 10 razy na minutę w stanie spoczynku. Jeżeli robimy na przykład drenaż ręczny, czy przy pomocy odpowiednich pneumatycznie sterowanych mankietów, to nawet do 60 razy na minutę. I w sumie system ten produkuje 2 litry chłonki dziennie. Jeżeli są obrzęki, nawet może robić więcej. I co jeszcze ciekawe, system limfatyczny resorbuje tłuszcze z jelit. Czyli on ma taką barwę rozcieńczonego mleka, powiedzmy sobie. Nie jest tak gęste jak mleko, ale rozcieńczone mleko i zawiera właśnie te produkty, które muszą być dostarczone, produkty, odpady z procesów energetycznych w komórce, które muszą być dostarczone do nerek, żeby zostały wydalone na zewnątrz. To jest tak jak kanalizacja z kuchni, wrzucamy do kanalizacji, oczywiście toalety tak samo, i rury tam gdzieś biegną do stacji oczyszczania ścieków, ale to nas mniej albo bardziej interesuje, raczej mniej, jak one tam dociera.
Ten system nazywamy systemem limfatycznym. W mózgu mamy system inny, bo mózg musi pracować cały czas, niezależnie od tego, czy stoimy, leżymy i tak dalej, i ma duże zużycie energii. To jest 20 do 25% energii w całego zużycia energii w ustroju. I jest pytanie, co się stanie z tymi odpadami, których na pewno więcej. I między innymi w tych odpadach są beta-amyloidy. Jeżeli one nie zostaną wypłukane, to przyspiesza to ewentualnie, czy może przyspieszać proces demencji. Tutaj bardzo ważną, bardzo istotną rolę układ spełnia glej. Glej, tkanka glejowa to są komórki znajdujące się w mózgu, komórki podporowe. Znaczy to nie są neurony, które produkują impulsy, przewodzą impulsy, tylko są komórki podporowe, które mają swoją funkcję. Jest ich 4 czy 5 rodzajów, ale z tych komórek podporowych najważniejsze są tak zwane astrocyty. To są największe komórki glejowe w ustroju. Astrocyty, bo astra to są gwiazdy, astrocyty są gwieździste, czyli takie rozgałęzione. Dlaczego tak jest? Zaraz Państwu powiem. I to odkryto w 2012 roku przez takiego Duńczyka, który się nazywa Nedergaard. Nedergaard odkrył właśnie ten transport, odwóz śmieci z mózgu do dalszych. Mózg jest bardzo ukrwiony i bardzo dobrze ukrwiony, no musi być dostarczana energia, musi być dostarczany tlen, musi to wszystko cały czas funkcjonować, kiedy jesteśmy świadomi, kiedy jesteśmy nieświadomi również, naturalnie, ale te naczynia posiadają dodatkową jakby mankiet dookoła. To znaczy nie tylko, nie kończy się to na ścianie zewnętrznej, ale dookoła tego jest mankiet i ten mankiet ma też ścianę wewnętrzną, to jest ściana zewnętrzna naczyń, tętnic albo i żył, bo jedne i drugie naczynia mają ten system, a ścianę zewnętrzną, i to jest właśnie rozstrzygające, tworzą wypustki astrocytów, które składają się w sploty. Sploty, które tworzą ścianę zewnętrzną, ale one nie są kompletnie szczelne, posiadają tak zwane akwaporyny. Te akwaporyny to są drobne przewody, kanały wodne, które mogą przepuszczać płyn. I teraz co się dzieje?
Płyn mózg, my wiemy, że jest w ustroju bariera krew-mózg. To znaczy krew zaopatruje, to są naczynia krwionośne, ale do mózgu przechodzą tylko substancje odżywcze i tlen. I w mózgu mamy płyn mózgowo-rdzeniowy, który opływa mózg, wypełnia komory w mózgu, boczne przede wszystkim są bardzo duże, i rdzeń, obmywa rdzeń kręgowy aż do okolicy kości krzyżowej. I w ten płyn mózgowo-rdzeniowy, mała część tego płynu mózgowo-rdzeniowego wchodzi do tych mankietów wokół tętnicy. Najpierw. I to od zewnątrz, bo to odbywa się w przestrzeni podpajęczynówkowej. Ta część płynu mózgowo-rdzeniowego, który opływa mózg na zewnątrz, podpajęczynówkowy, przechodzi przez te właśnie mankiety, te kanały okołotętnicze czy okołożylne. To jest wszystko, musicie sobie wyobrazić w przestrzeni, jakby rura, znaczy mała rura to są naczynia tętnicze i żylne, a duża rura to jest naczynia tętnicze i żylne plus ten mankiet. I to wchodzi do tych mankietów przez te akwaporyny, przez te otwory znajdujące się pomiędzy wypustkami astrocytów, przechodzi to do astrocytów samych, dalej do przestrzeni zewnątrzkomórkowej, dalej na poziomie żylnym jest resorbowane i przechodzi do naczyń limfatycznych głowy po opuszczeniu przestrzeni podpajęczynówkowej. Czyli tak to funkcjonuje. I co ciekawe, funkcjonuje od zewnątrz do wewnątrz, funkcjonuje najefektywniej w nocy. Dlaczego? W nocy występuje taka sytuacja, że komórki nerwowe kurczą się. Około 60% więcej ma przestrzeń międzykomórkowa. Ta, w której znajdują się, przepływa właśnie ten płyn, ta część płynu mózgowo-rdzeniowego płynąca wokół naczyń do astrocytów i na zewnątrz. Wynika to z tego, że w nocy poziom noradrenaliny spada. Także te komórki kurczą się i obserwujemy pranie mózgu. Rzeczywiście pranie mózgu, ten płyn są badania, które pokazują to nawet na na wideo, jak mocno zwiększa się przepływ przez mózg właśnie w nocy. I co ciekawe, największy, najbardziej <laughs> efektywny jest wtedy, kiedy śpimy na boku. Nie na wznak, nie na brzuchu, tylko na boku. Właśnie. A w jaki sposób się porusza? Co znowu jest napędem dla tego płynu, dla tego przepływu? Napędem jest puls tętnic mózgowych, bo one pulsując dają napęd, powodują przesuwanie się tego płynu. I możecie sobie Państwo wyobrazić, że oczyszczanie mózgu w ten sposób prowadza do usunięcia około, zaraz Państwu powiem, bo nie mam w głowie, podwójnej masy, podwójna masa mózgu rocznie są te elementy, które są potem przekazywane do układu limfatycznego w tym właśnie połączeniu. Drugi stopień, tak jest. Czyli noradrenalina odgrywa tutaj kluczową rolę, ponieważ wtedy, kiedy spada jej poziom, przestrzeń komórki kurczą się mózgowe i przestrzeń międzykomórkowa jest rzeczywiście przesączanie płynu mózgowo-rdzeniowego, który płucze to i to jest na dziennie jest około 7 gram protein, właśnie znalazłem, 7 gram protein, a rocznie podwójna waga mózgu. Jeżeli ten system nie funkcjonuje, możemy mieć do czynienia ze wczesną demencją, wczesnym odkładaniem się beta-amyloidu w mózgu. I proszę Państwa, wyobraźcie sobie, to jest znane od 2012 roku, a 2000 lat temu, 2000 lat temu Galenus, rzymski lekarz, mówił, że mózg, jak nie śpimy, pędzi płyny do ustroju, a jak śpimy, to płyny z ustroju wracają z powrotem do mózgu, żeby go wypłukać. I tak wygląda system kanalizacji i usuwania odpadów z komórek całego ciała do narządów, które są oczyszczalnią ścieków, które odtruwają i wydalają te produkty na zewnątrz. Myślę, że Państwa to może zainteresowało. Jeżeli tak, to podzielcie się z tym odcinkiem swoimi przyjaciółmi, znajomymi, krewnymi i innymi. Udostępnijcie to, dajcie łapkę w górę, bo to poprawia zasięg mojego kanału i mogę go dalej w ten sposób prowadzić. Na dzisiaj dziękuję bardzo, do usłyszenia i do zobaczenia.